Nie wąchać.
Dobra. Na tym etapie macie jeszcze złudny wybór. Wybierzcie sobie, kto woli jaką pizzę, nie?
Czyli ten placek z samym sosem.
Ja biorę to, co jest najmniej.
O. Która się najładniej podoba komu?
Żadna.
Ładne?
Nie, ładne są.
A tu mi się podoba. A środek taki brzydki.
No dobra, to tak każdy ma, tak sobie weźmiemy i tyle.
Ja biorę to. To.
I tu po prostu kto najszybciej zje, to najszybciej zje.
Ogólnie konkurs polega na tym, że ze wszystkich osób, które będą startowały do 30 września, osoba, która najszybciej zje tą pizzę, dostaje 2000, będą jeszcze przewidziane nagrody dla drugiego i trzeciego miejsca. A w waszym przypadku to nie musicie się martwić o te główne nagrody, bo to wiadomo, że najszybszy z was będzie brał udział wtedy w konkursie, ale najszybszy z was dzisiaj, który najpierwszy zje tą pizzę, dostaje stówkę ode mnie.
Mhm.